61.
61.
61.
Ordinal numbers.
Liczebniki porządkowe.
Liczebniki porządkowe.
The first month is January.
Pierwszy miesiąc to styczeń.
Pierwszy miesiąc to styczeń.
The second month is February.
Drugi miesiąc to luty.
Drugi miesiąc to luty.
The third month is March.
Trzeci miesiąc to marzec.
Trzeci miesiąc to marzec.
The fourth month is April.
Czwarty miesiąc to kwiecień.
Czwarty miesiąc to kwiecień.
The fifth month is May.
Piąty miesiąc to maj.
Piąty miesiąc to maj.
The sixth month is June.
Szósty miesiąc to czerwiec.
Szósty miesiąc to czerwiec.
6 months make half a year.
6 miesięcy to pół roku.
6 miesięcy to pół roku.
January, February, March,
Styczeń, luty, marzec.
Styczeń, luty, marzec,
April, May, and June.
Kwiecień, maj i czerwiec.
kwiecień, maj i czerwiec.
The seventh month is July.
Siódmy miesiąc to lipiec.
Siódmy miesiąc to lipiec.
The eighth month is August.
Ósmy miesiąc to sierpień.
Ósmy miesiąc to sierpień.
The ninth month is September.
Dziewiąty miesiąc to wrzesień.
Dziewiąty miesiąc to wrzesień.
The 10th month is October.
Dziesiąty miesiąc to październik.
Dziesiąty miesiąc to październik.
The 11th month is November.
11. miesiąc to listopad.
11. miesiąc to listopad.
The 12th month is December.
12. miesiąc to grudzień.
12. miesiąc to grudzień.
12 months make a year.
12 miesięcy to rok.
12 miesięcy to rok.
July, August, September.
Lipiec, sierpień, wrzesień.
Lipiec, sierpień, wrzesień,
October, November, and December.
Październik, listopad i grudzień.
październik, listopad i grudzień.